Cześć, z tej strony Kasia. Zapraszam Cię do chwilowego zatrzymania i zadania sobie pytanie, jak chcesz, żeby wyglądało Twoje życie. I mogłabym życie porównać do okrętu i całą resztę, cały świat otaczający do rejsu, do przygody. To Twoje życie, Twój okręt i tylko od Ciebie będzie zależało, jak będzie wyglądało. Kto trzyma ster w Twoim życiu? Czy oddajesz swój ster wszystkim wkoło i jesteś jak marionetka? Czy ster swojego życia trzymasz Ty i Ty nadajesz kierunek, Ty nadajesz tempo, Ty decydujesz każdego dnia, gdzie chcesz płynąć, co chcesz robić. To Ty decydujesz, kogo wpuścisz na pokład swojego okrętu. To Ty dbasz o porządek na swoim okręcie. To Ty decydujesz, czy Twój okręt będzie, Twoje życie będzie stało w miejscu, czy okręt będzie stał i niszczał przy kei, czy będziesz odkrywał nowe lądy, zostawisz stare przekonania, stare schematy, czy wyruszysz w podróż swojego życia. To wszystko zależy od Ciebie. Yy, od decyzji, którą podejmujesz każdego dnia. I w życiu, jak i w rejsie zdarzają się ciche dni bez wiatru i zdarzają się sztormy. Ale każdy sztorm, każda porażka daje Ci siłę, daje Ci moc i uczy Cię. Uczy Cię pokory i szacunku do swojego życia i wiary we własne siły, ale to Ty musisz stać przy tym sterze. Nie możesz oddać steru ani mężowi, ani szefowi, ani znajomym. Oni wszyscy mogą być Twoją wspaniałą załogą, ale to Ty musisz decydować, kto trzyma ster, bo to jest Twoje życie I jeśli oddasz swój ster w niewłaściwe ręce, to albo się wpakujesz na mieliznę, albo ci wywrócą okręt i będziesz potrzebował dużo więcej czasu, żeby się pozbierać, niż tą chwilę, żeby cały czas trzymać ster w swoich rękach, czyli żeby kierować swoim życiem tak, jak ty tego chcesz, tak jak ty tego pragniesz, tak jak ty czujesz, co jest dla ciebie najlepsze. Nie żeby zadowolić całe społeczeństwo, bo nigdy się nie da zadowolić wszystkich, ale tego, tak jak ty pragniesz żyć. I są cisze i są sztormy, ale to wszystko cię uczy. To wszystko są lekcje. Cisza cię uczy cierpliwości, treningu. Oczywiście uczysz się cały czas i ucz się od najlepszych. Ucz się od najlepszych, miej szacunek dla wszystkich, ale przede wszystkim dla samego siebie. I bądź dumny z siebie. Wyciągaj lekcje z każdej porażki. Daje ci to siłę, daje ci to trening i daje ci to zaufanie do samego siebie. Każda burza w twoim życiu cię wznosi i budujesz w sobie zaufanie do siebie. I kiedy masz zaufanie do siebie, że wiesz, co jest dla ciebie najlepsze, to żaden sztorm ci nie będzie straszny, bo będziesz wiedział, będziesz umiał, jak masz się zachować. To nie tylko załoga, twój okręt, to nie tylko załoga, nie tylko żagle, to nie tylko rejsy, krótsze czy dłuższe, do takiej czy do innej przystani. To jest wewnętrzne uczucie, które aż zapiera dech w piersiach. To jest wolność. Wolność twojego życia i twoich decyzji, twoich pragnień.
To jest właśnie uczucie spokoju, głębi i wiary w siebie. A kto w Twoim życiu trzyma ster? Ty? Czy oddajesz go innym? Bo w swoim życiu ja trzymam swój ster i życzę Wam wszystkim takiego zatrzymania i zadania sobie pytania, jak chcę żyć. Dziękuję Wam bardzo.